Cześć, ja się nazywam Piotr Sitarz i reprezentuję firmę GreenElite. Zapraszam Was na dzisiejszy montaż. Cześć, znajdujemy się dzisiaj w miejscowości Lechanice w gminie Warka i właśnie montujemy instalację o mocy dziesięć kilowatopików na panelach bifacjalnych. Za montaż odpowiada firma GreenElite z siedzibą w Ćmiłowie. Jesteśmy na rynku od trzech lat, od czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i to jest kolejny owoc naszych realizacji. Na tej inwestycji zamontowaliśmy hybrydowy falownik wysokonapięciowy marki Deye, ponieważ stawiamy na jakość i przede wszystkim na niezawodność. No a wiadomo, bezpieczeństwo jest w tym wszystkim najważniejsze. I klienta, i nasze, bo możemy się dzięki temu skupiać na nowych realizacjach, a nie na serwisowaniu starych instalacji.
Panele zamontowane są na konstrukcji od firmy Calma D V dwa. Ta konstrukcja różni się od innych przede wszystkim tym, że jest bardzo prosta w montażu, szybka do tego w montażu. Samo złożenie konstrukcji zazwyczaj zajmuje nam około dwóch do trzech godzin, a przede wszystkim konstrukcja jest solidna.
Firma GreenElite pracuje tylko i wyłącznie ze sprzętem od Calma, ponieważ posiadamy ścisłą współpracę, dzięki czemu jesteśmy w stanie realizować naszych klientów czterdzieści osiem godzin od podpisania umowy. Jak sami Państwo widzicie, jesteśmy już prawie na finiszu realizacji. Wystartowaliśmy dzisiaj o godzinie dziewiątej, mamy prawie godzinę piętnastą, także jeszcze półtorej godzinki i zamykamy dzisiejszą inwestycję.